Paco Power, System I Max, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Właśnie z tej kategorii plus sto siedemdziesiąt osiem centymetrów. Numer dziewięćdziesiąt osiem Jarosław Klyta, Olimp Zabrze. Witamy serdecznie. Panowie po przeczytaniu mogą się lekko poruszyć, żeby było wiadomo, który to jest. dziewięćdziesiąt dziewięć Sławomir Gajewski, Gdynia. Numer sto Tarek Hamdan, Bodyline Group Łódź. sto jeden Rafał Marciniak, Violetta Bydgoszcz. sto dwa Patryk Krzywdziński, Olimp Zabrze. sto trzy Oskar Pluszczyński, Bodyline Group Łódź. sto cztery Karol Czabracki, Violetta Bydgoszcz. sto pięć Piotr Urbaniak, Paco Lublin. sto sześć Władysław Stydzik, Akademia Estetyki Ciała. sto dziewięć Kacper Młynarkiewicz, Gdynia. sto dziesięć Remigiusz Stępień, Olimp Zabrze. sto jedenaście Łukasz Błaszkowski, T K K F Azory Kraków. sto trzynaście Maciej Sauter, Gdynia. E, to był sto trzynaście, sto czternaście Łukasz Dźbik, Paco Lublin. sto siedemnaście Krzysztof Michalski, Gdynia. sto osiemnaście Michał Bodzioch, Kraków. sto dziewiętnaście Sebastian Stelmach, Zabrze. sto dwadzieścia Mateusz Mogilnicki, Warszawa Centrum Atletyki. sto dwadzieścia jeden Adrian Dobosz, Violetta Bydgoszcz. sto dwadzieścia dwa Dariusz Prusik, Bydgoszcz. sto dwadzieścia trzy Filip Kuloń, Azory Kraków. sto dwadzieścia cztery Mariusz Olejniczak, Sopot. sto dwadzieścia pięć Jakub Górski, Ostrów Świętokrzyski. sto dwadzieścia sześć Bartosz Jop, Olimp Zabrze. sto dwadzieścia siedem Maciej Niewięgłowski, Gdynia. sto dwadzieścia osiem Piotr Bałka, Paco Lublin. sto dwadzieścia dziewięć Aleksander Bulik, Azory Kraków. sto trzydzieści Radosław Dobek. sto trzydzieści jeden Krystian Kurowski, Warszawa. sto trzydzieści dwa Przemysław Wójcik, Warszawa. sto trzydzieści trzy Michał Pszona, Warszawa. sto trzydzieści cztery Michał Wosk, Warszawa. sto trzydzieści pięć Bartłomiej Mazurkiewicz, Aplauz Warszawa. Tylu mieliśmy zawodników z Aplauzu Warszawy. sto trzydzieści sześć Marek Domżalski. sto trzydzieści siedem Cezary Blicharz, również Warszawa. sto trzydzieści osiem Marek Tkaczyk, Łódź. sto trzydzieści dziewięć Mateusz Głogowski, Bydgoszcz. sto, dwieście sześćdziesiąt siedem Michał Padejko, Gdynia.
dwieście sześćdziesiąt dziewięć Łukasz Kolasiński, Gdynia i dwieście siedemdziesiąt Tomasz Tuszyński, P S T O Gdynia. Tak więc, proszę Państwa, wspaniała czterdziestka, już wszystkich znamy i sędzia główny.
Dziękuję, w lewo zwrot i proszę o zejście ze sceny.
I już mamy wspaniałą piętnastkę i oczywiście witamy ich wielkimi brawami.
Jeszcze proszę przesunąć się w prawą stronę. Prawa, Prawą stronę poproszę.
Dobra, jedziemy!
Wszyscy zawodnicy o kroczek w prawo.
Jeszcze, jeszcze! Mocno skosy!
Postawa przodem.
Mocno wepnij skosy! Cały czas! Pokaż wszystkim sędziom! Mocno skosy!
Tak jest, pomagamy sędziom, pomagamy, bo oni mają tu tak dużo roboty, że może coś im to pomoże.
Piotrek! Jeszcze! Cały czas tam cyk, cyk, cyk!
Pokazujemy numery.
Dawaj jeszcze krok!
Numer sto pięć niewidoczny.
Pokaż wszystkim sędziom!
sto trzydzieści dziewięć. O właśnie, ten numer.
Przodem. Numer sto dwadzieścia trzy. Przodem proszę.
Piotrek dobry! Trzymaj mocno skosy, jest naprawdę dobry.
Dziękuję. W prawo zwrot, postawa bokiem.
Mocno skosi, tak do boku robisz. Wyjdź trochę. Tak jest. Pokaż sędziom.
Finałowa piętnastka powyżej stu siedemdziesięciu ośmiu centymetrów wzrostu.
Zmiana nogi.
Fitness plażowy mężczyzn powyżej stu siedemdziesięciu ośmiu.
Mocno skosy, pokaż sędziom wszystkim.
Dziękuję. W prawo zwrot, postawa tyłem.
Do tyłu krok od razu, cyk. Tak jest, jeszcze.
Proszę o niecofanie się.
Dobrze, trzymaj to.
Proszę do mnie do przodu.
Mocno plecy.
Krok do przodu.
Odchyl się trochę.
Krok do przodu.
Odchyl się do tyłu. Trzymaj to. Trzymaj to.
Krok do przodu. Dziękuję. W prawo zwrot, postawa bokiem.
Zmień nogę. Bokiem.
Trzymaj skos! Trzymaj brzuch! Trzymaj brzuch!
Dziękuję. W prawo zwrot, postawa przodem.
Do mnie od razu! Mocno skos! Tak jest! Tak jest!
Proszę o cofnięcie się tego środka.
Sylwet, e, sylwetkowe fitness kobiet proszone jest na zaplecze. Fitness sylwetkowe kobiety open proszone jest na zaplecze. I jeszcze przeczytam numerki jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dwadzieścia. Te numerki y, pań y, proszone są na zaplecze. Fitness sylwetkowe kobiet open. Za moment będą te panie wychodzić na scenę. A w tej chwili mamy oczywiście e, finałową piętnastkę plus sto siedemdziesiąt osiem.
I proszę o sędziów o przygotowanie porównań.
Pracuj, pracuj, cały czas skos trzyma.
Proszę jeszcze do tyłu, o jeden krok w tył. Wszyscy o jeden krok w tył.
Tak, i oczywiście sędziowie teraz bacznie się przyglądają, a Państwo nagradzają tych wspaniałych zawodników. Zawody w kulturystyce fitness Sopot dwa tysiące piętnaście.
Mam już pierwsze porównanie. Poproszę zawodników z numerami sto pięć,
Piotr Urbaniak,
sto dziewięć,
Kacper Młynarkiewicz,
sto dwadzieścia, sto trzydzieści i sto trzydzieści sześć.
Mateusz, Mateusz Mowiński, Radosław Dobek,
To jest pierwsze porównanie. Postawa przodem.
Marek Domżalski.
Dziękuję. W prawo zwrot, postawa bokiem.
I teraz sędziowie oceniają z lewej strony tej wspaniałej piątki.
Dziękuję. W prawo zwrot, postawa tyłem. Dziękuję. W prawo zwrot, postawa bokiem.
Ocena z prawej strony.
Dziękuję. W prawo zwrot, postawa przodem.
Ostatni moment, żeby popatrzeć na tą dogrywkę. A to porównanie tych pięciu wspaniałych zawodników.
Dziękuję. Tył zwrot i proszę o powrót na swoje miejsca.
Zawodnicy wracają.
A ja oczekuję na następne porównanie.
Zawodnicy wracają do szeregu, a być może zobaczymy jeszcze kolejne porównania z tej piętnastki wspaniałych. Kategoria plus sto siedemdziesiąt osiem centymetrów. I mamy kolejne porównanie.
sto sześć,
Władysław Cydzik,
sto trzynaście,
Maciej Sauter,
sto trzydzieści dziewięć,
Mateusz Głogowski,
sto dwadzieścia trzy
Filip Kulon,
i sto dwadzieścia sześć.
Bartosz Job.
Postawa przodem.
Tym razem sześciu zawodników porównywanych.
Przodem sto dwadzieścia trzy, przodem.
No i będzie <laughs> osobiste upomnienie.
Dziękuję. W prawo zwrot, postawa bokiem.
Dobrze, trzymaj Maciej.
Dziękuję. W prawo zwrot, postawa tyłem. Dziękuję. W prawo zwrot, postawa bokiem. Dziękuję. W prawo zwrot, postawa przodem.
I to już jest ostatni moment, żeby popatrzeć na tą piątkę.
Proszę wyrównać do linii. Dobrze, dobrze, wyrównaj, wyrównaliście już.
Zawodniczka z numerem ósmym fitness sylwetkowym proszona jest na zaplecze. Numer osiem.
Dziękuję. W tył zwrot, proszę o powrót na swoje miejsca.
Zawodnicy wracają do szeregu, ale jeszcze to nie jest koniec porównań.
I jeszcze poproszę trzecie porównanie. sto czternaście, sto dziewiętnaście, sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia osiem i sto trzydzieści trzy.
Łukasz Dźbik, Sebastian Stelmach, Adrian Dobosz, Piotr Bałka, Michał Pszona.
I postawa przodem.
Mocno skosy, pokaż wszystkim cel. Trzymaj skosy.
A kolejna piątka.
Dziękuję. W prawo zwrot, postawa bokiem.
Kolejna piątka walczy o wejście do ścisłego finału.
Trzymaj skos.
A w finale może znaleźć się tylko sześciu najlepszych.
Dziękuję. W prawo zwrot, postawa tyłem.
Odchyl się mocniej. Pokaż sędziom z lewej strony.
Dziękuję. W prawo zwrot, postawa bokiem.
I nachyl się. Skosy się nachyl.
Dziękuję. W prawo zwrot, postawa przodem.
Jeszcze, jeszcze te ostatnie spojrzenia i zdaje się, że już ta piątka została oceniona.
Dziękuję. W tył zwrot. Proszę o powrót na swoje miejsce.
I wielkie brawa.
Nie ma więcej porównań. W lewo zwrot i proszę o zejście ze sceny.
I dziękuję oczywiście wielkimi brawami zawodnikom. Finałową szóstkę zobaczymy w finale. Zawodnicy zadowoleni. Kasper żegna się z publicznością, ale może zobaczymy go w finale. Piotr Urbaniak. Jego zobaczymy jako pierwszego. Oczywiście sześciu najlepszych zostało wyłonionych.
Zapraszam pierwszego zawodnika.
I już witamy wielkimi brawami oczywiście. Kategoria plus sto siedemdziesiąt osiem centymetrów. Numer sto pięć Piotr Urbaniak. Paco Lublin, Polska. Piotr Urbaniak sto pięć.
Dziękuję. Zapraszam następnego zawodnika.
Następny zawodnik z numerem sto dziewięć Kacper Młynarkiewicz. Kacper Młynarkiewicz, P S T O Gdynia, ale pochodzi z Lęborka. Przyjechał z Lęborka, żeby rywalizować w dzisiejszych zawodach Sopot dwa tysiące piętnaście, numer sto dziewięć Kacper Młynarkiewicz. Jego wzrost to sto osiemdziesiąt siedem i pół centymetra.
Dziękuję. Poproszę następnego zawodnika.
I teraz poprosimy zawodnika z numerem sto trzynaście, Maciek Sauter, Gdynia.
Maciej Sauter, sto trzynaście. P S T O Gdynia, sto osiemdziesiąt trzy i pół centymetra wzrostu.
Dziękuję, zapraszam na scenę.
I teraz numer sto dwadzieścia, Mateusz Moglinicki. Mateusz Moglinicki, Warszawskie Centrum Atletyki. sto dwadzieścia, Mateusz Mogilnicki. sto dziewięćdziesiąt centymetrów wzrostu. Najwyższy finałowe szóstki.
Dziękuję. Zapraszam następnego zawodnika.
sto dwadzieścia jeden, Adrian Dobosz, Wioletta Bydgoszcz. Adrian Dobosz, sto dwadzieścia jeden. Wioletta Bydgoszcz. I to jest najwyższy zawodnik z kategorii powyżej stu siedemdziesięciu ośmiu, sto dziewięćdziesiąt centymetrów wzrostu.
Dziękuję. Zapraszam następnego zawodnika.
Z numerem sto trzydziestym Radosław Dobek. Michel Warszawa. Radosław Dobek, numer sto trzydzieści. sto osiemdziesiąt dwa centymetry wzrostu. Radosław Dobek. I tak oto, proszę Państwa, to jest finałowa szóstka.
Dziękuję. Proszę za mną.
Piotr Urbaniak, Kacper Młynarkiewicz, Maciej Sauter, Mateusz Moglinicki, Adrian Dobosz, Radosław Dobek.
Postawa przodem.
No i jakże, proszę Państwa, czy oni zasługują na oklaski? Oczywiście, jak najwięcej. Ponieważ
Dziękuję. Prawo zwrot, postawa bokiem.
i teraz zawodnicy oceniani z lewej strony. Specjalnie dla sędziów, jak i publiczności, która wspaniale ich tutaj dopinguje w Sopocie.
Dziękuję. Prawo zwrot, postawa tyłem.
Trzymaj dół brzucha, trzymaj dół brzucha.
Dziękuję. Prawo zwrot, postawa bokiem.
Piotr Urbaniak, Kacper Młynarkiewicz, Maciej Sauter, Mateusz Moglinicki, Adrian Dobosz i Radosław Dobek.
Za spodenki masz pierwsze.
Dziękuję. Prawo zwrot, postawa przodem.
Kto ma najładniejsze spodenki?
Kto ma najlepszą sylwetkę? Najładniejsza aparycja, uśmiech?
Dziękuję, w lewo wprost i żegnamy zawodników.
Pani Wioletta najładniejszy uśmiech ma. Ale panowie również wspaniale nam się prezentują i oczywiście wielkie, wielkie brawa. Dziękujemy im bardzo serdecznie.